Teraz wam pokażę kamerkę. Na chwilkę. Ej, a wiecie, że Olek, gość, który się przyjaźnia w szkole, to co jest w Belgii, jesteśmy w Belgii, nie w Polsce. Dobra. To napisał komentarze jakieś 20-30 minut temu. To wam pokażę. Czekać. O, to on. Olek. Olek 2010 Q. Napisał coś 48 minut temu. On wcześniej napisał jakiś komentarz, że mam nagrać Tower of Hell. O, już tu nagrałem Tower of Hell. Pierwszy nagrałem no, Tower of Hell, ale jestem poza jestem. Ja nagrałem to Tower of Hell w tym gram z kolegą w Tower of Hell. 26 minut temu dwie wyświetlenia. A to potem jakieś dwie wyświetlenia. Czy to on? On nic nie napisał. Dobra, ale to Tower of Hell nagrałem z nim. To teraz pokażę wam, jak będę grał sam Tower of Hell. To. No dobra, już jesteśmy w Robloxie. Teraz sobie zagram w Tower of Hell. Tower of Hell? Hell? Oh hell no. Bip. No jakbym prawie nie mógł skakać, no. Ciekawe, za niedługo Piggy 2 przyjdzie. Dobra, w tym się wszyscy zmieścili. Bup. Bip. Bip. Bap. Bap. Bip. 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 Nie. Czekajcie, ludziska. Zapomniałem wam coś powiedzieć. Że dajcie lajka i suba z dzwoneczkiem. Pa!
Sajkuję. Sajkuję. Dobra. Akurat to ja już będę w tym, w Roblox. Grę w Arsenal. Jakaś trudna gierka, bardzo trudna. No bo tam wszystkie prosy są. Jestem połowę pros. I teraz wam pokażę, jak gra połowny boss. Deploy. Villa. Standard FFA. Exit. Czerwony punkt. Jakaś nowa mapka. Co za muzyka? Dobra, deploy. Nie, to nie villa. Dobra. <clears throat> Sniper. Weź. Jakieś prosy tam. Snajperem się gram. Czyli M40. To jest bardzo trudna gra. Pójdę sobie lepiej w tym innym serwerze, no bo ten jest zbyt trudny. Dobra, Arsenal. To jest to samo. A, ja zrozumiem, no bo mój brat 782.
Kill them all. Make them suffer.
Cholera. Mogłem się dowiedzieć. Koniec tego. Gram w inną grę. W Klub Iris. Raz to gram jakieś gry dla kobiet i facetów. Klub jakiś. Już znam tę grę. Ta gra jest do kitu. Ale okej. Muzyczka.
Sami zobaczycie, co będzie w tym. To jest porąbane. Tyle dziewczyny w tym. Tyle dziewczyny tańczą koło facetów. Po prostu faceci muszą tak zwyczajnie usiąść. Jakaś dziewczyna przychodzi i tańczy koło nas. To jest porąbana gra. Tylko tak oni tak dziewczyny facety. Pamiętasz, jak gapi. No właśnie, o tak. Tak samo jak ta kobieta tańczy koło tego faceta. Właśnie tak. X I Boss X I. To jest porąbana gra, mówię wam. Mówię wam. Don't start now. Nie Paweł. Nie gadaj. I'm staying here. O, napiszę po prostu. Oh, hell no. Do not dance on me. Oh hell no, do not dance on me. A potem, że tak skamują i pożartują i tak przyjdą do nas i tańczą. Czasami tak jest. Co ten gość tu robi? Spider-Man. Po prostu napisać. To jest prościzna. Po prostu napisać. Chłopaki muszą tylko napisać. Wanna dance on me. A potem jaka dziewczyna przyjdzie koło chłopaków tańczy. Tak. Wanna dance on me. Czekać. I potem jakaś dziewczyna przyjdzie, wiecie co, wiecie, o co mi chodzi. Wam mówiłem. Dziewczyna przyjdzie i w innej ławce więcej.
Wanna dance on me. Who wanna dance on me? Perfect, no.
Queen bee, want no smoke with me. Then turn this up 800 degree. Whole team eat chefs 'cause she's a treat. Ooh, she's so
Czasami tak jest, dobra, chłopaki.